Bałkańska w żyłach płynie krew. Kobiety, wino, taniec, śpiew. Zasady proste w życiu mam. Nie rób drugiemu tego, czego ty nie chcesz sam. Hopa! Muzyka, przyjaźń, radość, śmiech. Życie łatwiejsze staje się. Przynieście dla mnie wina dzban. Potem ruszamy razem w tan. Będzie zabawa, będzie się działo i znowu nocy będzie mało, będzie głośno, będzie radośnie, znów przetańczymy razem całą noc. Będzie zabawa, będzie się działo i znowu nocy będzie mało, będzie głośno, będzie radośnie, znów przetańczymy razem całą noc.
Dalej.
Ale to nie tak wiesz, że po całym dniu kładów, nie?
Nie, nie byliśmy, znaczy wiesz, po robocie, nie? W piątki.
No ale to co innego jest 8 godzin na kładzie.
To zrobiliśmy.
Kurwa, na 4 razy to robię. No na 2.
Na dwa razy, no. Pół szklanki.
No raz.
<laughs> Jeszcze zostało tyle?
A kurwa, ty broda ci nic nie daje.
<laughs>
To wołaj chłopaku.
Ej, ale ten jest fajny.
Ale to niedobre. No dobra, pada, że ja.
Ajajaj.
Ale weź już tak pół połówki.
Czekaj, teraz...
No, pół połówki.
Co teraz?
No ja, ale ćwiarć.
Nie, teraz ja.
A no, a przepraszam.
A jeszcze Teti.
Pół połówki, bo to na...
To ja ci naleję.
Ja już robiłem.
Daj, ile chcesz, to ja ci naleję.
Nie, no teraz normalnie
Ja stopuję dwie kolejki.
O tak o, normalnie, no.
pijem zakładam.
Trzy, kurwa, przy tym co wy pijecie.
To zajebiście, żebyśmy się nie upili.
Ale nie, zaraz, zaraz, to był zakład, a nie normalne kolejki.
Co normalne?
Zakład zakładam, jeszcze ta wódka mi wpływa, rozumiesz?
Kurwa, wypili.
Ona jeszcze nie jest
Weź, Sprite jest duży.
No weź to teraz to wsadzę do
O tutaj. Trzeba go przelać. Nie, no jedna jest chyba z tym.
Głową. O
Razem.
No, tamta jest pełniejsza.
Jezu! Aż mnie głowa boli.
Jeden chyba coś ma z tym.
No, no na koniec.
Trzymaj.
Co to jest popitka w tym?
<laughs>
Nie, to jest wódka. Popitkę masz w kubku.
Ja pierdzielę.
Jeszcze kiedyś tak nabrałem.
No. Albo najgorzej jak się drinkiem
Opy. Zobacz,
Nie, ale
zapija, nie?
zobacz ile masz, pokaż.
najgorsze było to, że ja w
Mało.
Masz 1/3 kubka.
kubku miałem wódę i tam była woda.
Mniej, dlatego że kubek idzie tak.
No to... No już nie przesadzaj,
No.
Znam to.
prawie pół jest.
Kubek idzie tak.
Tutaj taki przełyk zamknięty, a
A ja nie zapomnę.
Szklana szklanka, ten,
tam otwarty.
Jak byłem w liceum, schodzimy z gór, a całą górę w drogę jarałem
kieliszek.
O kurna.
zioło i całą drogę w dół jarałem zioło.
Ja.
I ostatnie jaranie, <laughs> krztusi mnie, wyleciałem z lasu. Mówię, chłopaki, dajcie mi coś do picia, nie? Masz! Nie, kolega najpierw wypił, bo to samo było, nie?
Woda.
On wypluł, ja się napiłem. O kurwa, to spirytus taki, nie?
Ja, zeszł pod rynnę.
Nie wyplułem, nie? Siadłem do autokaru 2 godziny. Wow.
Wow!
Mam go znowu!
Tomek!
Ja pierdolę. Ale gumka została w środku.
Spoko, spiralka. Wiesz, to ten sam system sprężynki, co mi trzeba wkładzie, wkręcić, nie?
Pierdolę. Sprężynka zostaje w środku, okej, to jest, wiesz, to jest mocniejsze rozwiązanie niż standardowe.
Bo stalowe.
Tak?
No nie no, mam nadzieję, że mi złożą w tym tygodniu.
Nasz dom.
Jebany język, ja pierdolę, weź się wysłuch.
To co, zakładamy się o kolejne 50 zł?
Nie, wiesz co, my mamy takiego kolegę.
To co?
Mamy takiego kolegę, co jak się napije, to nie potrafi wypowiedzieć słowa.
Nie wyruchasz się sam.
On robi...
O kurwa, jak on zajebiście świeci.
Weź, bo ty napierdalasz.
Owszem, lepiej niż iPhone, chuj.
Ej, no.
Będzie profilowe.
To będzie profilowe.
Kurwa, jest zajebiście. Blacha, może byśmy ci ulepili coś z Poxibolu.
Ja pierdolę. Nakrętkę mi ulep.
O kurwa.
Pojeb
Tak, ty dzisiaj nigdzie nie
To jest ta
masłem i rób gwinty.
idziesz.
żubrówka.
Nie, to jest teraz polana.
Chodźmy na melanż.
No.
Nie pytaj co to, pij.
No.
SZANIA, idziemy?
Jakie żubrówki?
Ja idę. Ja idę.
No.
Ja idę.
Ja idę.
Ja też idę, ale weź koszulkę, bo to jest porządny lokal.
Spać. Tak pić, jeden spać.
Ja wziąłem kiełbasę, porządny lokal.
Ogól klatę.
A idziemy.
Ja kiełbasę trzymam cały czas.
Teti, daj ci poleję.
Jakiś ogień jest?
Co to jest? O kur...
Gil.
I will looking for it.
<laughs> Co to jest? Kupsko krowy wziął, o kurwa.
Yeah.
Ognia!
Ej, a może kurwa...
O!
Pójdźmy w kaskach.
No, chodźmy w końcu.
Ty kurwa jakieś hardkorowe masz podejście, człowieku.
Nie no, wejdziemy przez drzwi.
Ty wy...
<laughs> Wejdziemy przez kultura.
Czterech pije jeden kurwa kubeczek, człowieku.
Ja nie jestem w stanie tego wypić.
Rozpierdalają mnie.
Ej, nie, nie napierdalajmy, kurwa. Po czego Maydaya?
Czego?
W 17 jeden kubek.
Tam na pewno na trzeźwo wyjdziemy.
Kurwa.
Jak to zwykle z klubu.
Klubu się nie wychodzi na trzeźwo.
Teti wygląda jak w torze.
<laughs> Jak w torze.
No właśnie, kurwa mówię. Pójdę kurwa taki, będę neonami tam świecił.
Chcesz jakąś koszulkę bez białych elementów?
Chcesz, to mam nowiutką białą koszulkę, cała biała.
Kurwa, zostawiłem koszulkę u Piotrka, tam chuj, nie przyda się.
Hopy! Chodźcie.
Wiesz co, chuj, pójdę, kupię ten klub i zamknę go na dzisiaj.
Hopy, chodźcie. Chodź kupić ten klub, chodź.
Kurwa i chuj, nie pójdziemy potem. Ja wali!
Koszulkę.
Piję tak jak wy, kurwa.
Da się za kurwa kładem ciągnąć rozłożony namiot?
Da się.
To właśnie się napiłem tak jak wy, kurwa.
Zajebiście, bo tak wracam do domu.
Wyjebałem pół garnucha, kurwa.
Zaburzenia błędnika są.
Nie chodź kurwa butami po namiot, po tym, po śpiworze.
Po namiocie. Ej, my powinniśmy sobie kupić taką...
Zobacz, my kurwa chodzimy bez...
Dobra, daj zapojkę i wódę.
Nie dobra, tylko kurwa buty ściągaj.
Ej, a może na przyszłą wyprawę sobie kupimy taki zajebiście duży szóstkę namiot albo ósemkę i będziemy razem pchali.
Ja mam tak.
O kurwa.
No to kurwa,
Widzę światełko tunelu.
Zepnij klatę, zepnij klatę!
To ja będę miał przeprawę, to się przypnie gdzieś tam.
Nigdy.
Ja mam chyba tam dwa takie namioty gdzieś w domu.
Ty.
Ja.
Se skmin śrubkę.
Teci? No. Zajebiste mam perfumy, nie? Powąchaj.
Daj, zobaczymy, co żeś tam nalał.
A na chuj ci to...
Gówno. Jak nie wypijesz, ty
Pierdnął w rękę i co?
Nie kurwa, woda.
kurwa. Dawaj to, Rumunko. Jest.
Trochę.
Ja chcę to!
Jest, tu.
Można zawał.
Kamil sobie siknął, trzymaj.
Nie chcę siku Kamila.
Kamień sika.
To co kurwa, my tam idziemy w pizdu czy nie?
No chodźcie.
No blacha, nie zamulaj kurwa na polo namiot.
Hejże.
Ja jestem otwarty na melanż.
Wow.
Jak bardzo mnie wkręcisz, to i do Lublina pojadę.
Piotrek, ty chcesz iść?
Nie.
No i dobra. Ja też nie. To macie trzy, akurat sobie pójdziecie we trójkę.
Daj, zobacz.
Możemy pójść pod.
Chodźcie, zobaczymy, co się dzieje, no.
No pewnie, weźmy tylko pieniądze.
Hopy.
Nie bierzmy, ja nie mam pieniędzy.
Pieniądze.
Idziemy to kurwa gówno.
Ja nie mam pieniędzy.
Ja mam.
Jakich pieniędzy? Ty masz kurwa 5 zł na wejście nie masz?
Nie mam.
Dam ci.
Ej, ale pani bez włosów cię zapraszała za darmo.
Dam ci, w końcu wygrałem 5 dych, nie?
Ej, ja mam wejściówkę, a do 21.
Tak.
Dobra, odpowiemy, co to za strefa czasowa jest.
Słuchajcie, czy Mayday jest 500 metrów stąd?
Nie.
1000.
Nie, Nie,
6.
Zabieram wszystkich YFZ.
YFZ.
450.
Nie no, blacha miał kurwa haka, ale spierdolił, bo mu koło wypadło.
Kakaowe oko.
Szania? Gdzie moje kluczyki?
Nie dostaniesz.
W dupie.
To
A to nie jest tak, że on nie ma kluczyków?
Ty nosisz kakaowe oko?
Kurwa!
No patrz,
Zobacz jak pachną, jeszcze pralką.
Dawaj.
Wąchaj! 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 Wąchaj mą stopę.
patrz mu butelkę w dupę.
Daj, daj! Daj mi kurwa!
Wsadź mu w dupę butelkę.
Daj!
To wal szklaną. Wal szklaną, będzie trudniej wyjąć.
One man, one jar.
Hopy, chowajmy, chodźcie na ten.
Kubka!
Zobaczymy, co się dzieje.
SZANIA.
Ej.
Dobra, weź wyłączaj.
Nie włożysz te kubka.
Wyłączaj.
Dobra, ja tylko się powoli zacznę ubierać, a wy zadecydujcie.
Ubierz się.
To ja tylko...
Wchodził.
Musiałem wziąć naleśniki! Naleśniki z serem, kurwa, no człowieku! Obczaj tą sytuację.
<laughs>
A macie naleśniki?
Siema ziom!
Ej, na śniadanie, kurwa!
Nie podrywaj pani barmanki.
Ze trzy zestawy!
Olga! To jest Olga.
Wzięliśmy małosolne.
Pani Olgo, proszę pokazać różowe spodenki. Jest pani w ukrytej kamerze.
Tak! Chcemy!
Ale nie, ale proszę podskoczyć.
Spodenki,
Raz, dwa, trzy,
Ja różowe!
spodenki, spodenki,
spodenki!
Daj
Raz, dwa,
spodenki,
Spodenki!
różowe!
trzy! Maliczki!
Spodenki!
spodenki, spodenki.
No to chuj, ja przyjadę kładę.
Chłopy! Gdzie my jedziemy o tej godzinie? Chłopy.
Obczaj, tu jestem duży ja.
<laughs> Duży ja. Chłopy, gdzie ty idziesz, Piotr?
Nie wiem.
Obczaj, to jest duży Piotr.
Piotr, gdzie idziesz?
Tam.
Blacha.
O, dobrze. Blacha, kurwa.
Blacha! Ty dupo pokazywaczu, blacha.
Chcę, żeby go wydymać.
A kurwa, idziemy na melanż.
Ogarniam tempomat.
Nie świeć kurwa po oczach, chuju.
Ej, chuj, lepiej to od iPhone'a świeci.
Nie świecę po oczach.
Jak grzebie w nosie, wyjmuję odlew.